Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ciąg dziewięć x dziewiętnaście jest arytmetyczny, a ciąg x czterdzieści dwa y z jest geometryczny. Oblicz x, y oraz z. No i teraz co? Jak od dziewiętnastu odejmiemy, proszę Państwa, dziewięć, to utrzymamy dziesięć. A jakie to jest pierwszy wyraz i drugi, trzeci, przepraszam. Czyli jak od A trzy odejmę A jeden, to otrzymam dwie różnice. Czyli wiemy już, że dwie różnice równa się dziesięć, czyli jedna różnica będzie równa pięć. Czyli ten środkowy wyraz musi być równy czternaście. Dlaczego? Bo dziewięć plus pięć jest czternaście i czternaście plus pięć dziewiętnaście. Wszystko się zgadza. Czyli mamy czternaście, że x jest czternaście. No to teraz mamy geometryczny. No to już tu czternaście sobie wpisujemy. czterdzieści dwa, y, z. Jak to policzyć? No w taki sposób, że dzielimy czterdzieści dwa na czternaście i wychodzi nam, kochani, równo trzy i to jest ten iloraz. Czyli potem co? Żeby policzyć kolejny, musimy czterdzieści dwa razy trzy. czterdzieści dwa razy trzy to jest sto dwadzieścia sześć. I sto dwadzieścia sześć razy trzy to będzie trzysta siedemdziesiąt osiem. Tutaj iloraz nam wyszedł Q równy trzy, czyli po prostu każdy kolejny wyraz mnożymy razy trzy, a tutaj różnica wyszła nam pięć. To już wszystko, jeżeli chodzi o to zadanie. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.